Bardzo serdecznie witam na kolejnym naszym spotkaniu. Kochane dzieciaczki, jesteśmy w Domu Kultury w Lewinie Brzeskim i dzisiaj w związku z tym, że mamy wiosnę, co prawda ta wiosna jest taka jeszcze mieszana, ale powolutku zaczyna się, postanowiłam pokazać Wam serię takich filmików, jak wykonać takie wiosenne dekoracje. I tutaj pokażę Wam przykład rzeczy, które ja zrobiłam i które dzisiaj wytłumaczę i pokażę, jak robimy. To są takie dekoracyjne drzewka wiosenne, które można postawić na oknie, można postawić sobie na meblach w pokoju i kolorystycznie na pewno dodadzą wiosennego, wiosennej atmosfery i na pewno będą ozdabiać i pięknie wyglądać na naszych oknach. Tu mam jako przykład takie małe drzewko. Za chwileczkę omówię, jak się to robi. I tutaj mam takie duże drzewko. To jest takie wiosenne drzewko. I co potrzebujemy do wykonania takiego drzewka? Ja sobie odstawię tutaj na bok, żeby nam nie przeszkadzało. Posłuchajcie. Wykorzystałam do tego rolkę. To jest taka akurat rolka, nie pamiętam po, po czym, ale to jakiś materiał tu był na, ponawijany. Ja takie rzeczy zawsze zbieram, bo to się zawsze przydaje. Ale można do, do tego wykorzystać różne rolki. Można wykorzystać takie, ja to wszystko gromadzę tutaj u siebie. Zwykła rolka po papierze toaletowym albo po jakichś ręcznikach papierowych. Nawet można też wykorzystać, zobaczcie, taką rolkę, też po jakichś takich materiałach przemysłowych. Ja bardzo często wykorzystuję to właśnie jako stojaki do różnych prac. Także u mnie te rzeczy zawsze są. I proponuję, żebyście też gromadzili. Co potrzebujemy dalej? Potrzebujemy na pewno, popatrzcie, taka styropianowa bombka. Takie bombki można zakupić w każdym sklepie plastycznym. Nie musi to być taki medalion, bo to jest taka bombka typu medalion. Może to być okrągła bombka. Na przykład to małe drzewko jest wykonane z takiej małej bombki. Ale ja Wam dzisiaj pokażę, jak wykonać to duże drzewko z takiego medalionu. Ale można zrobić też duże drzewko z okrągłej, dużej bombki styropianowej. Co potrzebujemy dalej? Potrzebujemy na pewno kilka kolorowych kartek bloku technicznego, z którego będziemy wycinać kwiatuszki, które potem będziemy naklejać. I teraz tak, Ja wykorzystuję do wycinania takie wycinaki. Ja na to mówię wycinaki, a to inaczej są dziurkacze ozdobne, do prac takich kreatywnych, ale można równie dobrze narysować sobie kwiatuszki na papierze i je wyciąć nożyczkami. Troszkę więcej to czasu będzie kosztowało, ale można to zrobić. I mam taki wycinak z mniejszymi kwiatuszkami. Bardzo często na swoich zajęciach wykorzystuję te rzeczy i myślę, że nie są to drogie rzeczy, także jeżeli lubicie takie rzeczy robić, to polecam. Namówcie rodziców, żeby to kupić. Co potrzebujemy dalej? Na pewno będziemy potrzebować nożyczki. Ja mam tu dwie pary, ale na pewno potrzebujemy jedne. Kawałek y, bibuły marszczonej, zwykłej, z której będziemy robić owijkę na nasz y, stojaczek. I co jeszcze potrzebujemy? I potrzebujemy albo patyczki, ja wykorzystałam do tych y, z poprzednich prac patyczki drewniane po lodach, albo można wykorzystać jakieś słomki, jakieś rurki. To są też jakieś rzeczy odpadowe, już nawet nie pamiętam po czym, ale tutaj moi znajomi mi bardzo często donoszą takie rzeczy, bo ja to bardzo często wykorzystuję na swoich zajęciach. I to wszystko chyba mniej więcej, co potrzebujemy do wykonania tej dzisiejszej pracy. Także przygotujcie sobie wszystko i za chwileczkę spotykamy się, zaczynamy pracować. I moi drodzy, od czego zaczynamy? Bierzemy sobie ten patyczek, o którym wspominałam. To jest patyczek po lodach i bibułę, z której będziemy robić owijkę. Wycinam sobie taki centymetrowy paseczek. Ja tu już wcześniej miałam wycięte. Wycięłam sobie taki centymetrowy paseczek, którym będę teraz ten patyczek owijać. Daję odrobinę kleju. Można, słuchajcie, może to być klej yy, Wikol, który dostępny jest w tubkach, w sklepach papierniczych, tak zwany Magic. Ale ja tutaj, żeby, żeby szybciej nam to poszło, używam kleju na gorąco. I teraz zobaczcie, owijam ten patyczek, naciągając tą owijkę, owijam dookoła, żeby schować drewno. Troszeczkę musimy naciągać tą owijkę, żeby, żeby nam się nie zsuwało. I końcówkę kropelka kleju.
I odrywam. I już mam owiniętą nóżkę naszego drzewka. I teraz biorę ten medalion, bombkę i zobaczcie, będę mocować ten patyczek tutaj w środku, więc muszę troszeczkę pomóc sobie i zrobić nożyczkami, a że styropian jest bardzo miękki, więc łatwo wycinam sobie taki otwór tu w środku. I teraz daję odrobinę kleju na gorąco na końcówkę tego patyczka i w ten otwór tutaj do środka wklejam. Mocuję, staram się ustawić, żeby to było w miarę równo i mamy już gotową bazę do naszego drzewka. Co robimy dalej? Teraz będzie potrzebny ten dziurkacz. I teraz posłuchajcie, wycinamy sobie tym dziurkaczem, ja tak myślę, około trzydziestu kwiatuszków, a jeżeli nie mamy dziurkacza, można sobie narysować i wyciąć narysowane. I ja sobie takich trzydzieści kwiatuszków wycinam. I tak trzydzieści. Ja sobie wytnę i za chwileczkę się spotkamy, jak i pokażę, co robimy dalej. I kochani, co robimy dalej? I w taki sam sposób, tym wycinakiem mniejszym, wycięłam też te małe kwiatuszki i wycięłam je w trzech kolorach, a te kwiatuszki większe wycięłam w dwóch kolorach. I teraz uwaga, można zrobić, przyklejać kwiatuszki w taki sposób jak ja, że z jednej strony drzewko jest tak, w takim kolorze, a z, dru-, w drugiej, z drugiej strony w takim kolorze, albo mieszać kolory i z dwóch stron zrobić mieszane kolory. I takie drzewko właśnie dzisiaj zamierzam zrobić. I teraz posłuchajcie. Żeby było ciekawiej, to do żółtego koloru wklejamy kontrastowy kolor, czyli na przykład ten pomarańczowy kwiatuszek, który będzie środeczkiem. Daję małą kropelkę kleju albo kleju typu Magic, tak? Wklejam kwiatuszek do środka i ten mały kwiatuszek, zobaczcie, podginam płatki do góry, żeby on był taki troszeczkę trójwymiarowy.
Robi nam się trójwymiarowy i te płatki tego dużego kwiatuszka też lekko zaginam w górę, żeby, żeby to nam ładnie tutaj odstawało. I przyklejam. Można zacząć od środka, można zacząć z boku, to już jak, jak kto woli. I wklejamy tego kwiatuszka tutaj. I tak szybciutko pokażę jeszcze dwa, trzy. Przyklejam. Podnoszę szybciutko płatki. Jeśli będziecie używać kleju na gorąco, to uważajcie, bo ten klej jest gorący i trzeba bardzo ostrożnie to robić. Jeśli się boicie, to poproście rodziców o pomoc, bo można się poparzyć. Ja wykorzystuję ten klej bardzo często, więc mam już, yy, uważam, chociaż też mi się zdarza, że się poparzę. I tak przyklejamy kolejno kwiatuszki. Ja myślę, że za chwileczkę dam Wam czas, żebyście sobie to poprzyklejali. Ja sobie poprzyklejam resztę i spotkamy się za chwilkę, jak już będę miała cały kwiatuszek oklejony. I co dalej robimy? Zobaczcie, kochani, wszystkie kwiatuszki nakleiłam już tutaj i co dalej? Dokleiłam jeszcze listki, które mam tutaj już wycięte. Ja Wam za chwileczkę pokażę, jak to, jak szybko można wyciąć te listki. Zobaczcie, odcinam sobie z takiej kartki papieru bloku technicznego, odcinam sobie taki pasek i on wcale nie musi być taki równy. Zobaczcie, wcale nie jest równy. Nie robiłam tego od linijki. I teraz ten paseczek składam na pół albo nawet na cztery. Jak macie dobre nożyczki i trochę siły w rękach, to dacie radę wyciąć na cztery. I żeby było łatwiej, to można sobie odrysować, narysować sobie takie listki. Ja to wycinam już od ręki, bo potrafię, ale jeżeli macie problem, to zobaczcie, narysowałam sobie taki listek i teraz wycinam dokładnie według linii. I już mam tutaj w tym momencie cztery listki, tak? Ja już więcej nie będę wycinać, bo ja tutaj trochę wcześniej nawycinałam, ale już wiecie, jak to zrobić. Jeżeli nie macie ostrych nożyczek, to możecie pojedynczo wycinać te listki. I teraz te listki, jak widzicie, ja już tutaj starałam się podoklejać w międzyczasie. Zostało mi tutaj troszeczkę tych kilka listków jeszcze tutaj pokażę Wam, jak dokleić. Kropelka kleju i doklejam do płatka kwiatuszka, tak? I tu jeszcze Ze trzy cztery listki na wizji poprzyklejam, żebyście widzieli, jak to robić. I zaraz powiem, jak to drzewko nasze piękne postawimy. Myślę, że na razie wystarczy. Kto chce więcej tych listków sobie dokleić, to sobie można zrobić więcej. Widzicie, że te zielone listki tak troszeczkę ożywiły nam to drzewko i wygląda to dość efektownie. I teraz co robimy dalej? Musimy na czymś postawić, tak? Ja wzięłam sobie taką rolkę po jakichś ręcznikach papierowych, czy po, po jakimś tam sznurku. To tak, to było po sznurku. I yy, zobaczcie, chcę zrobić z tego nogę. Ja już mam tutaj gotową, zobaczcie, mam tutaj w środku taki kawałek styropianu, do którego wbiję sobie yy, tą nóżkę drzewka, ale jak to zrobić? Kawałek jakiegoś styropianu, słuchajcie, kupujemy masę rzeczy i takie resztki styropianu bardzo często wyrzucamy. Ja te, ten styropian wykorzystuję i do tej rolki, do środka wpychamy ten styropian, tak żeby on nam tutaj, ja musiałabym go tutaj mocniej wepchnąć, ale za pomocą ołówka czy, czy jakiegoś innego instrumentu wpychamy ten styropian, żeby nam tutaj wystawał, tak? Ale może to być gąbka florystyczna, jeżeli taką macie, to nawet będzie łatwiej. Ja wykorzystuję takie rzeczy odpadowe. I co? I wklejam teraz tą nóżkę. Wcześniej wycięłam tutaj dziurkę i wklejam tutaj do środka, do tego styropianu. Wkleiłam to nasze drzewko. Tak? I tak to teraz wygląda. I teraz, widzicie, trzeba pomalować to, tak? Bo wygląda nieestetycznie. Można, słuchajcie, ja podam inne warianty. Można owinąć to sznurkiem, można owinąć tasiemką kolorową, można porobić kuleczki z bibuły i poprzyklejać kuleczkami, jak kto woli. Ja wykorzystam do tego farbę. I teraz zobaczcie, ja tu nałożyłam tak dosyć grubo farby i nie, nie ciągnę pędzlem, bo wtedy takie nieładne ślady po pędzlu. Ja jestem zwolennikiem takich nierównych faktur i wychodzi nam taka nierówna faktura. Ja sobie dosłownie upraszczam robotę w taki sposób, widzicie? I tą farbę sobie tutaj rozciągam, że tak mówiąc, ciapiąc tak pędzelkiem. Najlepszy do tego jest taki płaski pędzelek albo pędzel gąbkowy. I całą tą nóżkę pomaluję i za chwileczkę, jak już po- będzie pomalowana i wyschnie, to pokażę Wam, co robimy dalej.
I kochani, co robimy dalej? Zobaczcie, ja mam tutaj już wcześniej wycięłam sobie taką trawkę. Troszkę zrobię inaczej niż w tym pierwszym kwiatku, bo ja lubię zawsze coś troszkę modernizować przy kolejnych wersjach. Dlatego pokażę Wam taką prostszą wersję, którą wszyscy możecie zrobić. Ucinamy sobie z kawałka bibuły, takiej mniej więcej szerokości kilku centymetrów pasek. I teraz to troszeczkę rozkładamy. O. I z tego nacinając, zobaczcie, takie, w zależności od tego, jaką chcecie cieniutką, nacinamy takie paseczki i wychodzi nam potem taka trawka. Ja teraz chciałam pokazać Wam, co z tym robimy. Będzie troszkę inaczej to wyglądać jak w tamtym poprzednim. Do tego już pomalowanego, tej, tej pomalowanej nóżki kładę kropelkę kleju po brzegu. O, i przyklejam teraz, tak trochę marszcząc tu w rękach, przyklejam taką trawkę. Jest to bardzo proste do zrobienia, dlatego ja wykorzystałam przedtem takie gotowe rzeczy florystyczne, a tutaj pokazuję Wam, jak możecie sobie poradzić w domu, nie mając tych rzeczy, które, które ja tutaj wcześniej wykorzystałam. Wy możecie sobie wykorzystać zwykłą bibułę do tego. I możemy sobie przykleić, przykleić jedną czy dwie warstwy takiej, takiej trawki, żeby to było ciekawie i troszeczkę dekoracyjnie, tak? Ja staram się to szybciutko zrobić, Wy możecie to, na to troszkę więcej czasu poświęcić. I na końcu ja tutaj pozwoliłam sobie dwie takie warstwy przykleić. Odcinam resztę tej mojej trawki. Doklejam tutaj ładnie końcóweczkę. O. I teraz jeszcze, żeby zatuszować troszkę te końcówki bibuły, które tutaj są takie nie do końca ładnie pomarszczone, te małe kwiatuszki mogę sobie dokleić, żeby tutaj zakryć, zakryć te klejenie. Ja sobie przykleję tutaj trzy kwiatuszki w tym samym kolorze. Wy możecie tutaj sobie poszaleć i zrobić różne kolory.
O. I mamy taką ozdobną trawkę. Można ją troszkę podgiąć, zobaczcie, do góry, rozczochrać. I mamy już tutaj ten dół zakryty, tam gdzie było widać ten styropian, tak? I tą wklejoną nóżkę. I teraz co? Żeby zakończyć naszą pracę, można wykorzystać, zobaczcie, ja mam taki papierowy sznureczek, ale Wy możecie sobie wykorzystać do tego tasiemkę, możecie wykorzystać jakąś ozdobną wstążkę, nawet z kwiatów, które wcześniej, wcześniej mieliście w domu kupione, jakieś bukiety i bardzo często takie wstążki gotowe się przechowuje gdzieś. A ja tutaj z takiego sznureczka papierowego zrobiłam taką kokardkę, którą dla dekoracji, dla ozdobienia przyklejam tutaj pod tym drzewkiem i już mamy drzewko skończone. Taka troszeczkę inna wersja. Zobaczcie to, które wcześniej zrobiłam i to zrobione dzisiaj. Myślę, że jest to piękna dekoracja i warto sobie poświęcić czas na to i zrobić samemu w domu. No i popatrzcie, kochani, to są te dwa drzewka. To jest to zrobione dzisiejsze, to jest to, które zrobiłam wcześniej, a tutaj mamy takie samo drzewko, tą samą techniką zrobione, identycznie, tylko z takiej, zobaczcie, bombki okrągłej i z małych kwiatuszków. Jest to sporo mniejsze, ale równie dekoracyjne. To są drzewka, które możecie sobie sami wykonać w domu, nie ma żadnego problemu. One są pracochłonne, ale zobaczcie, jak piękne. W następnym filmiku, który Wam zaproponuję, chcę Wam pokazać, jak zrobić to drzewko, które tutaj na końcu stoi. Ja mam nadzieję, że wszyscy się już domyślacie mniej więcej, jak to zrobić, ale zapraszam na nasz kolejny filmik, w którym krok po kroku pokażę, jak wykonamy to ostatnie drzewko.